Cześć, siemanko moi drodzy, witajcie na kanale u Chemika. Dzisiaj przychodzę do Was z zestawem, który to często pytaliście w komentarzach, czyli biały PC. I postanowiłem sobie, że jeszcze w maju, bo jest to materiał zaplanowany na ostatni dzień maja, nie było peceta za 8,5 tysiąca złotych. Naprawdę fajna, wydajna jednostka. Tym razem będzie naprawdę ciekawie. Starałem się bardzo biało, żeby było. Zostańcie ze mną do końca, bo będzie się działo. Tak więc lecimy do komputera i już zaczynamy omawianie dzisiejszego polecanego zestawu komputerowego. No dobrze, moi drodzy, tradycyjnie zaczynamy od procesora i postawiłem tutaj na Intela i5 13600KF. Wiadomo, można by w tym budżecie wziąć też AMD-K. W tej kwocie dałoby się złożyć na Ryzenie 7 7600X. Myślę, że na pewno. Bardziej do mnie przemawiał akurat w tym konkretnym budżecie i do tego konkretnego komputera właśnie Intel Core i5 13600KF. Jest to jednostka na pewno, która ma więcej rdzeni, ale pamiętajcie, że jest to ta budowa hybrydowa i ogólnie rzecz biorąc ma bardzo mocny single core, a że jest to komputer do gier, biały komputer do gier, podkreślę jeszcze raz, czyli no nie oszukujmy się, nie będzie to najwydajniejsza jednostka do 8,5 tysiąca złotych, ale najwydajniejsza, ale biała jednostka. Tak to trzeba oczywiście tutaj pojmować. No i ta i5 też no, ostatnio dość dużo AMD polecałem, więc tym razem dla równowagi Intela 13600KF Wam polecę. Płyta główna będzie od Asusa i jest to Prime Z790P DDR4. Jeżeli ktoś znajdzie, no to oczywiście można śmiało brać Z690. Niedużo tracicie moim zdaniem względem Z790. Natomiast na pewno na plus tej płyty jest to, że mamy trzy złącza M2. Jedno tylko niestety z shieldem, co prawda, ale no za to mamy tą białą stylistykę, która się idealnie wpisuje w zamysł naszego komputera. Jeżeli chodzi też tutaj gdzieś o panel wejść, wyjść, no to jest jak to w Prime'ach raczej biednie. Nie mamy za wiele USB-ków, jest ich dosłownie 8 niby, ale 4 to są USB 2.0, więc no nie oszukujmy się, nie jest to jakiś szał. Dobrze, mamy USB-C, no ale z drugiej strony płyta nie jest tania. Mamy jeszcze PS2, no i mamy podstawową kartę dźwiękową z trzema jackami. Trochę lipa moim zdaniem jak za takie pieniądze. Tym bardziej, że ta płyta kosztuje 1050 zł, a nie oszukujmy się, no w tej kwocie da się znaleźć powiedzmy lepszą płytę, ale nie w kolorystyce białej. No dobra, jasne, jeżeli ktoś by chciał, to można wziąć po prostu na przykład MSI A Pro. Czy on będzie lepszy? Moim zdaniem po prostu będzie bardziej rozbudowany i dlatego on jest lepszy, bo jeśli chodzi o sekcję zasilania, to wszystko tu jest bardzo, bardzo podobne. No ale nie będzie on w kolorystyce białej. Pamiątki, petarda. Moim zdaniem petarda jedna z najładniejszych, jedna z lepszych pamięci operacyjnych. Oczywiście mamy tutaj płytę pod pamięci DDR4, więc pamięci są również DDR4 i postawiłem na 32 GB, bo doskonale myślę już wiecie, że w takim budżecie 16 GB po prostu nie przystoi. I ja też sam ostatnio widziałem podczas moich testów RTX-ów w serii 4000 właśnie, że utylizacja tej pamięci operacyjnej RAM w moim komputerze, który ma 32 GB pamięci operacyjnej, była na zdecydowanie wyższym poziomie niż 16 GB, dlatego nie oszukuję się, w wydajnych maszynach już jest potrzeba 32 GB. Corsair Vengeance RGB Pro SLW, czyli White, są to naprawdę ładne pamięci, 3600 MHz CL18 do naszego Intela jak złoto. Nie ma sensu dopłacać do jeszcze szybszych pamięci, bo myślę, że z tymi coś można jeszcze by podziałać, albo obniżyć timingi, albo jeszcze je troszeczkę podkręcić tak, żeby nadal utrzymać się w Gear 1, żeby ten dziennik był 1 do 1. No dobrze, dalej chłodzenie, nie dopłacałem specjalnie kroci do białego, bo nie trzymałem się tak kurczowo, żeby wszystko było ultra białe, więc chłodzenie jest to bez RGB, prosty Navis F240, wystarczy nam w zupełności do naszego i5 13600KF. Po prostu jest to chłodzenie, które wspiera po pierwsze LGA 1700, po drugie jest mega wydajne, mega ciche, nie jest wykonane tak jak Premium Corsair czy NZXT, ale ile, Boże, tamte kosztują, a ile to kosztuje, więc myślę, że to chyba mi wybaczycie. A wydajność i cisza chyba jest tutaj na pierwszym planie, aniżeli gdzieś tam ta jakość wykonania, tym bardziej przez pryzmat ceny. Więc finalnie rzecz biorąc, Navis F240 mega dobre i często polecane przeze mnie AIO i też nieraz przeze mnie montowane. Nigdy nie trafiłem się, żeby było jakoś totalnie zepsute, więc z czystym sumieniem mogę Wam polecić. Lexar NM710, moi drodzy, tym razem. Jest to dysk na PCI Express już 4.0, troszeczkę szybszy. Jeżeli ktoś by nie chciał oczywiście do tego dopłacać, to 5 dych taniej macie Lexara NM620. No i, że tak powiem, taki dysk tutaj by Wam też oczywiście pasował, ale jeżeli ktoś chce, to bierzcie oczywiście ten. Link do dysku macie w opisie, do całego koszyka też macie oczywiście w opisie i wiele, wiele innych ciekawych informacji też macie w opisie, więc gorąco Was zachęcam do sprawdzenia właśnie tego opisu. Za dużo tego opisu. No dobra, lecimy dalej do budowy. Dark Flash DK431 Mesh White. Mega ciężko ciekawą obudowę w niskim budżecie, moi drodzy. Tutaj mamy już 4 śmigła w standardzie, przynajmniej tak wynika z opisu, bo ze zdjęć, że tak powiem, tego nie widać. Liczba zainstalowanych wentylatorów 4, co prawda. Są to wentylatory na szczęście ARGB, nie RGB, więc fajnie się będzie zgrywało z naszą resztą komponentów w naszej obudowie. Mam tu na myśli oczywiście chociażby RAM czy kartę graficzną. Natomiast wydaje się ta obudowa naprawdę przewiewna. Ja gdzieś tam nie czytałem jakichś złych o niej opinii. Natomiast sami musicie ją dokładniej przetestować. Ja w swoich rączkach jej jeszcze nie miałem. Wygląda naprawdę spoko. Jest to takie moje małe odkrycie, szczerze powiedziawszy, ten Dark Flash. Nie wiem jak z jakością blach, natomiast tak jak mówię, nie czytałem o niej złej opinii, więc mogę wam ją też moim zdaniem polecić, bo jakby to było, wieszcie, coś takiego, że to jest paździerz, nie bierzcie, no to Chemik W też by wam oczywiście taki paździerz odradził, bo nie ma sensu, żebyście się męczyli. A tym bardziej ta obudowa jest ciekawa, bo jak sami zauważycie, tutaj nawet na top wchodzą nam 360 chłodnice AIO, więc to jest coś, naprawdę nietuzinkowego. No i długość karty graficznej max 400 mm, to też jest coś nietuzinkowego. Zasilacz porządny, nowoczesny ATX 3.0 już, Be Quiet Pure Power 12M, na tym zdecydowanie nie oszczędzałem i nie polecam Wam oszczędzać na zasilaczu. Różnica to jest około 50 zł między starym, dobrym, lubianym Endorfy Supremo FM5, który niestety nie jest ATX-em 3.0, a nasza karta będzie wspierała właśnie tą wtyczkę 12V HPW, czyli tą 16-pinową, która jest w nowych kartach graficznych od Nvidia, czyli pewnie jak się też spodziewacie, karta będzie od Nvidia, jasne. I tutaj alternatyw jako tako z AMD nie mam, jeżeli chodzi o kartę. Już Wam pokazuję oczywiście, co jest, bo padło na RTX 4070 Ti Gaming X Trio White od MSI. Mega fajna karciocha, naprawdę super zrobiona i piekielnie dobrze wykonana. No a do tego wszystkiego moim zdaniem jedna z najładniejszych. Więc z czystym sumieniem Wam mogę polecić, zresztą zawsze Gaming X Trio było dobre, no to nie oszukujmy się, to nie jest jakiś dużo niższy model, nawet już pomijając samego MSI, ale po prostu ogólnie wszystkich producentów, jest to moim zdaniem jeden z lepszych wyborów. No i też łącznie tutaj za te 4387 zł to nie wypada on aż tak drogo. Tak czy siak, cały zestaw wygląda tak, 4483 zł. Doliczamy koszt karty 4387 zł. Co prawda wyszło nam 8870 zł, ale myślę, że jak dobrze poszukacie, to spokojnie coś tutaj jeszcze ugracie. No chociażby możecie ugrać na tym, że weźmiecie płytę nie Z790, tylko na przykład B760 i wtedy nie podkręcicie co prawda procesora, podkręcicie RAM, ale nie oszukujmy się, no nowoczesne procki, tym bardziej od Intela, nie kręcą się jakoś wybitnie, więc czy ta gra jest warta świeczki, to już musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Tak czy siak, w kwocie około 8,5 tysiąca złotych ten zestawik moim zdaniem wymiata. Piszcie, co wy sądzicie na temat tego zestawu komputerowego, czy w ogóle zestawy typu White PC Build was interesują, czy raczej te tematy pomijać i lecieć po prostu najwydajniejszy komputer do kwoty. Sekcja komentarzy jak zwykle należy do Was. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji wraz z dzwonkiem powiadomień, żeby nie ominęły Was kolejne filmy właśnie na moim kanale. A w tym to było na tyle. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.